Siema widzowie, dzisiaj będziemy uciekać z jaskini, tej, która była w poprzednim odcinku. I spróbuję jakoś drogę sobie zapamiętać, czekajcie, bo ja mam nadzieję, że zapamiętałem drogę, spróbujemy stąd uciec, bo to nie jest fajne, tak sobie siedzieć. I zdobyliśmy diamenty. Tego momentu nie nagrałem, ale <laughs> jakby to nie było oszukiwanie, od razu mówię. Po prostu znalazłem 3 diamenty, takie było jedno złoże i zrobiłem sobie kilof diamentowy. I jakby co, patrzcie, nie mam tutaj napisane, że ten jest na górze, że no, że po prostu nie można zdobywać trofeów, więc dobrze, więc spokojnie. Dobra, to tak, muszę iść teraz tędy. Z tego co wiem, z tego co sobie zobaczyłem, to muszę iść tędy i wodospadem jakimś teraz na górę. Czekajcie, gdzie ten wodospad jest? Gdzie ten wodospad jest? Jakiś wodospad miał być podobno. O, tu atramentowy jest przy okazji. Czekajcie, tędy. Tu jest woda. Ała, to nie jest woda. Ała, mocno spadłem. A to tu jest ten wodospad. Tak, tu jest ten wodospad. Z tego co widzę. I muszę się po nim wspiąć na górę. Tylko słabo widzę się w tej kompletnej ciemności. O dobra, tak lepiej. Już nawet wodospadem się lepiej widać cokolwiek. A nie, czekajcie, to chyba nie jest ten wodospad. Tędy. Ała, czekaj. O, i teraz do góry cały czas. I dotrzemy tam zaraz. Mam nadzieję. Dobra, jesteśmy gdzieś. I uwaga, czy to jest to? Czekajcie. A, tu był ten wielki wodospad. Tu po prostu wejściem innym wszedłem. Dobra, i teraz tędy. Spróbujemy jakoś tędy. Czekajcie, ja chyba... Wydaje mi się, że zapamiętałem drogę, ale nie jestem pewien. Tu powinno być wejście jakieś, czekajcie, bo coś znowu pomyliłem. Bo ja nie byłem pewny niczego. O, dobra, tu jest wejście. Czekajcie, to tu? To chyba tu. Wejście do tej jaskini. Czy ja teraz w prawo szedłem? O Jezu, zapomniałem o powietrzu. Tak, tędy, tędy, tędy. Dobrze idę, dobrze idę. Jakby co. To teraz do góry, tędy. I tutaj powinno być zaraz kolejne powietrze. O, tutaj powietrze jest. I teraz, proszę Państwa, trzeba iść. Gdzie? No właśnie, <laughs> gdzie? To jest pytanie. Nie no, nie jest pytanie. Ja wiem gdzie. Znaczy, tak średnio wiem gdzie, bo ja słabo to pamiętam. Wydaje mi się, że w tamtą stronę. Ała, no przecież kucam, o co ci chodzi?
Dobra, tędy, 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 szybko, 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 szybko. O, to jest ta jaskinia, to jest ta jaskinia. Ej, wyszedłem. I co jest? Wyszedłem, patrzcie, już jest to wejście. Ja nie spodziewałem się, że tak szybko to pójdzie. Ja w ogóle inną drogę ustawiłem. No ale dobra. <laughs> Szybko poszło, jak widzicie. Szybko poszło. Kurde, no. Ta woda przeszkadza strasznie. Muszę ją zakleić, bo nie wytrzymam zaraz. O, dobra. No, tak też nie mogę, no. No nie da się w ogóle postawić bloku. Dobra, wchodzimy do góry. Wchodzimy z powrotem do góry. Zobaczymy, czy w ogóle starczy nam bloków. Jeśli teraz dojdziemy do domu, to jesteśmy bardzo szczęśliwi. Jakby mamy wielkie szczęście. Ogromne. Chyba nie starczy bloków, tak mi się jakoś wydaje. A nie, starczyło idealnie, tak na styk. Dobra. Bierzemy kunia i idziemy do domu. I będzie się działo. Znaczy nie idziemy jeszcze do domu, tylko ten... Jeszcze sobie pójdziemy na tą mapę. Pójdziemy sobie tam, żeby wykopać obsydian. Z tamtego portalu. Dobra, idziemy. Mam nadzieję, że w ogóle mnie słychać, bo mam słuchawki. Ja nie jestem pewien, czy mnie słychać w słuchawkach, ale mam nadzieję, że tak. Dobra, to czekajcie. To tak, w którą stronę? Tu jest woda, więc raczej nie w tą stronę. Kurde. A, że dobra, nie chcę się zaraz rozwalać. Wejdźmy tu tędy. Uff, ale fajne są te dźwięki w Minecrafcie, takie idealne. Takie perfekcyjnie po prostu. O, no dawaj. Na pewno przechodziłem przynajmniej przez jedną wodę, więc muszę przejść chyba. Nie, no na razie nie muszę. Nie muszę, także nie wiem. Oła! Jezu, się przestraszyłem, to był taki dźwięk głośny. Uff, ale to koń się walnął, a nie ja. <laughs> Czekajcie, trochę źle robię. Czekajcie, tu na pewno przepłynąłem przynajmniej raz. Wejdę trochę wyżej. No, gdzie się ten lód zaczyna? Czekajcie, bo ja w drugą stronę idę. Tędy można iść i tam będzie lód po drugiej stronie, albo, ale tu jest strasznie... Góra jest stroma strasznie. Czekajcie, będę skakał. No dawaj, no ile można... Czekaj, wezmę sobie te szczypce, spokojnie i tyle. No. Miałem duże szczęście, bo mi jedna pochodnia została dosłownie. Więc nie wiem, jak mi się to udało. No dawaj. No, dobra. O, tędy. Nie, ten. A. No to śmiesznie będzie. Muszę zrobić duży skok. A, dobra. Ale dobra, popchnę konia, dawaj. Koniu, dawaj. Idziesz, dasz radę. Wyjdziesz z tego, jesteś już blisko.
Dawaj. Kurde, szkoda, że nie można w wodzie jeździć na koniu, ale to by było głupie. No, no wyjść z wody. Wyjdź z wody. Sorry, że cię biję, ale muszę. O Jezu, stój! Dobra. Uff, udało się. I tak, gdzie ja jestem? Bo tu jest chyba niezbadany teren, tak mi się jakoś wydaje. Czekajcie, ja muszę okrążyć tutaj. Tu w sumie mogłem przejść normalnie. Muszę okrążyć tą górę i tam będzie lód. Spoko, koniu, odpoczniesz sobie w domu. Dobra, dobrze idzie. Tutaj będzie jakaś woda, czekajcie. O, dobra, jest lód. Teraz możemy sobie spokojnie przejść po lodzie. O, dobra, i teraz możemy gnać do przodu. I tam przy rzece przy okazji będzie, wiecie, ten cały portal. Diamentowy kilof, nareszcie. Po tylu odcinkach, nie no w sumie. Ale patrzcie, po poprzedni odcinek, w sensie diamenty i rumak, no to w sensie diamenty chodziło o to, że diamenty faktycznie zdobyłem. Ale właściwie w drugim odcinku zdobyłem, ale chciałem, żeby się nazywał tak samo jak Minecraft Adventures. Więc tak, dobra, gdzie jest ten portal? Dobra, to jest chyba w innej rzece w ogóle. Nie, no ja wiem. To jest albo tutaj, albo po drugiej stronie. Dobra, raczej po drugiej stronie, jakoś tak mi się dziwnie wydaje. No, dlatego przejdę sobie na drugą stronę, gdzie jestem. Tutaj jestem. Okej. Dobra, dobrze idzie, dobrze idzie. Niedługo będziemy w domu, ale jeszcze musimy wykopać, wiecie, portal, no to nie takie proste. Dobra, idziemy bardzo dobrze. Zaraz będzie lód. No tak, ale jeszcze te góry wszystkie. O, jest lód, dobra, czyli idziemy dobrze. I tak, jesteśmy tutaj. A, bo to jest ta rzeka wioski, czyli muszę w tą stronę iść, tak? Tak, według moich obliczeń tak. Wydaje mi się, no nie, na pewno. Nie ma innego wyjścia. Tak, tam jest. Chociaż... Go nie widzę. Czekajcie, bo coś mi tu się... Coś tu mi się nie wydaje. Czekajcie, bo ja... Nie, no to powinien być gdzieś. A tu już, tu, nie wiem, tu skręcę trochę. No to nie ma. A nie, tu jest, dobra. Tu jest, przy końcu rzeki. A, faktycznie, czyli tak jak myślałem wcześniej, że tu jest, dobra, nieważne, wszystko jedno.
No właśnie, teraz tak, żeby koń mi znowu nie uciekł. To nie wiem, jak to zrobię. Muszę go znowu zakopać. Czekajcie. Ale, a, bo ja mam już bardzo mało dirta. Wezmę sobie to wywalę. I to, i teraz siądę, i teraz go tutaj unieruchomię. Stój! No dlaczego? Taki byłeś grzeczny wcześniej. No. Zaraz ja na niego wsiadam. Teraz stój i się nie ruszaj, ok? To jest twoje zadanie. No, źle postawiłem w ogóle. No nie! Dobrze. Unieruchomiłem go. Teraz już stąd nie wyjdziesz na razie. Sorry, ale... Uj, oła, dobra, <laughs> przestraszyłem się, że do lawy wpadłem. Dobra. Mamy obsydiany, proszę bardzo. Ile potrzeba do portalu? No właśnie. To jest bardzo ciekawe. A nie, bo ja wykopuję nie tym kilofem. <laughs> Sorry. Nie zorientowałem się. Dobra, mam pierwszy, tak? Mam pierwszy, dobra, mam pierwszy obsydian. A ile jest potrzebne do portalu? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, osiem. Znaczy, można by wykopać już 10, ale... No dobra, spróbujemy. Jak będzie 10, to wykopię 10. Ale nie jestem pewien. Szybko idzie nawet. Ja myślałem, że wolniej będzie się to wykopywało. A bardzo szybko to idzie. Dobra, ile już jest? 5. To wystarczą w sumie jeszcze 3, ale ja szczerze mówiąc chciałbym mieć pełny portal, a na pewno wystarczy. Dobra. Już blisko, dawajcie, to będzie historyczny moment, jak odpalę. Po raz pierwszy raz Nether. W następnym odcinku będzie Nether, to tylko jest taki mały odcinek powrót. Znowu powrót. No, nazywał się może będzie Ucieczka z jaskini. Ucieczka z jaskini, tak, ucieczka z jaskini to dobry pomysł. A w następnym odcinku dopiero wejdziemy do Netheru. O, tak to może wyglądać. Dobra, ile jest już? O, dobra, jest już 10. Myślałem, że będzie mniej, dobra. I 10 wystarczy? Wezmę jeszcze kilka, tak na wszelki wypadek. I przy okazji wezmę jeszcze ten płaczący obsydian, bo on może się przydać do dekoracji. A nie, Jezu, to jest nie ten kilo znowu. Bo one są strasznie podobne do siebie. Kolorami. Ciężko rozróżnić. Dobra. Czyli tak, muszę to postawić. Dobra. Teraz mogę wykopać. No.
Czy to się będzie szybciej wykopywało? Niż normalny? Raczej nie. No nie wiem, chyba tyle samo, może trochę krócej. Dobra. I w sumie tyle wystarczy jak na razie. Jeśli będę potrzebował, to pamiętam, że to jest tu. Dobra, idziemy do domu. Jak dojdziemy do domu i postawimy portal, ale go jeszcze nie odpalimy, to będzie koniec odcinka, dobra. Teraz tędy, według mapy. Dobrze, że wziąłem mapę, bo ona mnie w sumie uratowała. O, dobra. Wydaje mi się, że mój dom jest gdzieś tam. Czekajcie, na mapę jak spojrzę, to jest w tamtą stronę. Dobra, tu jest już wioska. Dobrze mi znana. Tu jest moje iglo. To w ogóle było iglo? Znaczy, było chyba. Tak, było tu iglo. W pierwszym odcinku było chyba. Czy tu jest moja wioska? Tak? To jest moja wioska? Tak, to jest na 100% moja. Jezu, znowu się tak przestraszyłem, bo to strasznie jest głośny dźwięk, a to... Uff. Tak, to jest moja wioska. Tylko teraz będzie trzeba przejść. No właśnie. A jak ja koniem przejdę tam? No właśnie, jak ja koniem tam przejdę? Przecież to jest niemożliwe, co to jest? No, nie. Nie, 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 to jest niemożliwe. Cały czas była lawa, a ja tego nigdy nie zauważyłem. O nie. O nie, dlaczego? Dobra. Ciężko będzie, bo patrzcie, muszę przejść aż tam. Czyli, a to jest dosyć duży kawałek. Jest jakieś przejście może normalne? Bym musiał wszystko dookoła przejść. Dobra. Spróbujemy się pobudować jakoś. Dobra, teraz... A, bo ja muszę tutaj tak budować specjalnie. Dobra. O nie, no dobra, nie da rady, nie da rady. To bez sensu jest to robić. Po prostu musimy przepchnąć konia przez taki kawałek. A ja go niby na górę wdrapię. No właśnie. Nie pomyślałem o tym. Będzie musiało zostać na górze. Na dole chyba. No właśnie, dobra, ale szybko idzie nawet. Kurczę, jakbym miał smycz, to by było dobrze, ale bym nie mógł teraz iść tam do domu dopiero. Nie straciłbym konia, ale mógłby gdzieś odpłynąć. Ze smyczą by się bardzo, bardzo łatwo go przepychało. Ach. Muszę zrobić tu jakiś most, bo słabo to wygląda.
Dawaj, dawaj. A nie, szybko idzie. Szybko go się przepycha jakoś. Ale tak bardzo szybko, patrzcie, jak pędzi. O, dobra, teraz idealny kombo trafiłem. Czekajcie. Idealnie go przepchnę chyba. Dobra, dawaj, lecisz, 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 lecisz. Dobra, już blisko, już blisko, ale to jeszcze chyba nie jest koniec. Bo go muszę jeszcze przepchnąć przez tamten kawałek. Bo jak go tu wepchnę na górę? Dobra, dawaj, wjeżdżaj na górę. Albo nie. Tu jest blok. No nie, no on ucieka cały czas, no stój. Daj spokój. No nie mogę z nim, no co, on jest jakiś nienormalny. O, dobra. Teraz dobrze jest. Teraz muszę nim skoczyć. Oczywiście pewnie nie skoczę. O, dobra, skoczył. Super. Dzięki wielkie. A teraz musimy jakimś cudem przejść tędy. Znowu wodą. Bo nie ma innego wyjścia. Ach. Czekajcie, ja go chyba obuduję po prostu tutaj gdzieś. No będę go znowu przepychał przez taki kawał. Dobra, niech będzie. Niech ci będzie. A po prostu... Nie, dobra, już go przepchnę przez ten kawałek. Ach. Po to jest właśnie smycz. Dlatego wędrownego handlarza zawsze... Czekajcie, może go jakoś popchnę tym. O, szybciej idzie. Ale on może stracić serduszko. I są strasznie głośne dźwięki. Ale tak znacznie szybciej idzie. No stój. Czekaj, ile ty masz serduszek? Czemu ja już tyle serduszek mu zabrałem? Jak to możliwe? No idź w tą stronę, co ci mówię, to będziesz miał jedzenie. Dobra, już blisko, już blisko. No dobra, już blisko, już blisko. Już bardzo blisko. Dawaj, dasz radę, dasz radę. Wierzę w ciebie. Kompletnie o tym nie pomyślałem, po prostu sobie wziąłem konia i poszedłem. A zamiast pomyśleć o tym, że trzeba będzie go przetargać przez całą wodę. To słaby pomysł, ale dobra, szybko idzie znowu. Dobra, tu już jest płcizna. Ale będę musiał nim jeszcze wejść na górę. O, dobra. Dobra, spróbujemy. O, spróbujemy wejść na górę. On ma takie skoki, że może się uda. Tylko tu jest woda też. Dawaj. Dobrze. Wysoko on skacze bardzo. Ale jak ja tam niby wejdę? A można nim tak wejść po prostu? Czekaj, ile on skacze? Nie, nie dosięgnie. Co, czemu ja z niego zszedłem?
A mogę po prostu... No nie mogę, no. No nie, nie wejdę tam z nim, nie ma mowy, nie da się. To jest niemożliwe. Dobra, muszę go zostawić tu na dole. Smyczę go ewentualnie potem naprawię. Przykro mi, ale muszę cię zostawić na dole. O, że ziemi już nie mam. To dobra. A nie, już tu dużo mam liści azali, to mogę z liści azali mu zbudować taką małą zagrodę. Tymczasową tylko oczywiście. Potem go wpuszczę do domu, no. Dobra. Taką, żeby nie uciekł. No, ale on tutaj wchodzi normalnie. Dobra, nie przeskoczy tego. Dobra, on tu zostanie, ma siodło i wszystko, a ja muszę dojść do domu. Potem cię uratuję, nie martw się. Teraz do góry. Stworzę portal i będzie koniec odcinka.